Zeznania zatrzymanego w Brukseli Salaha Abdeslama rzucają nowe światło na śledztwo w sprawie zamachów terrorystycznych przeprowadzonych w Paryżu. Śledczy ustalili tożsamość kolejnego podejrzanego, którego służby intensywnie poszukują.
Pomimo aresztowania Salaha Abdeslama, który był koordynatorem zamachów w Paryżu, jest jeszcze daleko do zakończenia dochodzenia. Śledczy koncentrują się teraz na określeniu roli, jaką w przygotowaniu i przeprowadzeniu zamachów odgrywały poszczególne osoby. Ważnym elementem są zeznania zatrzymanego terrorysty.
Ça va donner une autre lumière sur le dossier, peut-être nous permettre d'éclairer certaines zones d'ombre.
Mam nadzieję, że rzucą one światło na sprawę.
Donc, le rôle de chacun, il est encore trop tôt pour le confirmer.
Być może pozwoli to nam rzucić światło na niektóre elementy sprawy, które są obecnie jeszcze bardzo ciemne.
Nous avons pas mal de pièces du puzzle et ces derniers temps, plusieurs pièces ont trouvé leur place pour le confirmer.
Jest jednak zbyt wcześnie, by potwierdzić rolę każdego.
Nous avons pas mal de pièces du puzzle et ces derniers temps, plusieurs pièces ont trouvé leur place, mais je suis encore loin d'avoir terminé et nous sommes encore loin d'avoir terminé le puzzle.
Mamy sporo kawałków układanki, a ostatnio nowych elementów zostało odnalezionych, ale wciąż jesteśmy dalecy od ukończenia układanki.
Dzięki zeznaniom terrorysty udało się ustalić tożsamość kolejnego podejrzanego. Dotychczas znany był pod fałszywym nazwiskiem Soufiane Kayal. Naprawdę nazywa się Najim Laachraoui. To on wynajął dom w południowej Belgii, gdzie islamscy terroryści opracowywali paryskie zamachy. Jego DNA odnaleziono także w mieszkaniu wykorzystywanym przez dżihadystów w Brukseli. Miał też być konstruktorem pasów z ładunkami wybuchowymi, które zostały zdetonowane przez zamachowców samobójców. 3 lata temu Laachraoui wyjechał do Syrii, co może potwierdzić jego związki z tak zwanym Państwem Islamskim, które przyznało się do paryskich zamachów.
O 10